Witamy Was wszystkich w Słowie na poniedziałek.
To zabawne, gdy burżuazyjni politycy w U S A twierdzą, iż w ich kraju nie ma miejsca na przemoc w polityce. Moje drogie misiaczki, wasz kraj został zbudowany na ludobójstwie Indian, pracą czarnoskórych niewolników z Afryki, by stać się największym agresorem na świecie. Hashtag socjalizm. It is funny when bourgeois politicians in the U S claim that political violence has no place in their country. My dear little ones, your country was built on the genocide of Indians, the work of black slaves from Africa, to become the greatest aggressor in the world. Komentarz z portalu postęp kropka org. Użytkownik Młodzież opublikowała. W związku z nieudanym zamachem na Donalda Trumpa odezwały się ponownie publiczne głosy, które słyną z hipokryzji. Burżuazyjne mass media, słynni politycy i liberalne autorytety nadymają się, iż wszyscy brzydzimy się przemocą. Potępiają jednego marnego zamachowca i skaleczony policzek pana Trumpa. W tym samym czasie owe autorytety klaszczą z zachwytem nad masowym łamaniem praw człowieka, nad strzelaniem do uchodźców, nad ludobójstwem w Gazie, nad wojną na Ukrainie, nad więzieniem niewinnych obywateli i tak dalej. Burżuazyjna moralność pełna jest hipokryzji i oburzenia na pokaz. Ich moralność jest inna od naszej, proletariackiej i rewolucyjnej moralności. Każdemu pozostawiamy ocenę tego, która z owych moralności jest lepsza, bardziej szczera i faktycznie uczciwa. Nikt nie powinien mieć żadnych wątpliwości.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do polskiego ruchu postępowego. Do zobaczenia wkrótce.